Cześć, tutaj Leszek, jestem w romańskim kościele Jana Chrzciciela i świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Świerzawie. Najstarszy zabytek architektury romańskiej, chciałem wam powiedzieć. Od tysiąc dwieście sześćdziesiątego ósmego roku ten kościół jest. I tutaj jest najstarszy z, na ziemiach polskich i z Polską związanych fresk dekorujący obiekt z zewnątrz tutaj jest. O. I tutaj największa atrakcja gmina Świerzawa. Przyciąga walerami.
Poczekają Państwo sekundę.
I tutaj pani wyszła do ubikacji, mówi, żebyśmy poczekali wszyscy, bo jest trochę chętnych do zwiedzenia. Przeróżne wydarzenia tutaj są. Stare księgi, przyrządy gospodarstwa. Muzeum Średniowiecznych Malowideł Ściennych, unikatowych na skalę Europy. O, częścią też Kaczawskiego Szlaku Średniowiecznych Polichromii. Widzicie? I tu jest ten kościół romański. Romański to jest przed gotykiem, czyli jeszcze starszy, chciałem wam powiedzieć. Jeden z najstarszych, proszę, obwarowania takie są. Tutaj jest, co tutaj jest? No wiecie, co tutaj jest. Parking. To jest perła romantyzmu. Romanizmu. Romantyzmu to w sztuce, a romanizmu. I tutaj jest, był mm, cmentarz, wiadomo. Proszę bardzo. Lapidarium cmentarne. Piękny park. To jest wszystko odświeżone. To jest od najdawniejszych czasów zachował tą swoją formę. Dlatego ściąga tutaj ludzi. Ha! Idę do tego kościoła. Jest otwarty, jest zabytek. Jako zabytek. Ciekawe, co tutaj odnaleźli w środku. Co nie? Tam w podziemiach są podziemia różne. Tu jest ceny biletów. dwa pięćdziesiąt rodzinny, normalny pięć. Zobaczcie, darmowe dziedzictwo. No, kochani, to jest już romański, to są lata tysiąc trzynasty wiek, tysiąc dwieście z hakiem. I to jeden z najstarszych kościołów i fresków tu na tych terenach. To jest po prostu coś niesamowitego. Proszę, zobaczcie. E, średniowiecze, cztery warstwy wymalowań. To jest tak stary zabytek, że aż głowa boli, z czasów Bolków, Piastów pierwszych. Zobaczcie, co tutaj jest. To jest po prostu niesamowita rzecz. Tutaj jakieś podziemia. Można A, proszę. I tutaj jest jeszcze boczna komnata, ale w bocznej no to są jakieś stare wymalowania. Tutaj była ta. No proszę. Odnowione. Nie będę dotykał. Proszę bardzo. O, jak to było odnowione. Zobaczcie. Co nie? Wszystko to jest. Tu są różne imprezy organizowane, widzę. A. Są niesamowita rzecz po prostu. Niesamowity kościół. Aha. Proszę bardzo. No. I tutaj jest tampon. Trzy tony to waży z piaskowca, z podtrzymaniami. Tu jest wejście główne. Tu jest zarys historii nawet kościoła. Pani otworzyła a, ten drzwi. Wejście tam jest apsydy. Z piętnastego wieku te podpórki są, takie kolumny. Proszę bardzo, epitafia. Wszystko tutaj, yy, śluby cywilne w tym kościele też są, widzę. O. I co jeszcze? Tu jest ścielnica stara, a tam jest po prostu, co jest ciekawe, to ja wam pokażę. To jest piętnasty wiek, to z gotyku, bo tam gotyckie było wzniesienie. Te wymalowania są gotyckie. To jest piętnasty wiek. Boże, to ma tyle lat, te, te filary. I tu wymalowania za czasów chyba Bolka, bo tutaj słuchałem to. I tutaj są jeszcze, wam powiem, o ta ściennica, a tutaj jest ołtarz jest w Poznaniu stąd i wymalowania te czerwone to są z trzynastego wieku, najstarsze, tu są cztery warstwy do szesnastego wieku. Tutaj ta Katarzyna Aleksandryjska jest przedstawiona, ale o tam jest ołtarz, proszę. To jest w Poznaniu. Taki tutaj był, ale nie ma. Szkoda. I stara, a tutaj jest zachrystia, co byłem, no i stara ścielnica, rany boskie, to ma tyle lat. Się boję z piaskowca dotykać.
Idę naokoło tego kościoła. No to jest coś wspaniałego. No, rzadko się po prostu takie szczeliste gotyki, no to wiecie, to są gotyki, a to jest po prostu coś pierwszego, takie pierwsze świątynie, jakby można było powiedzieć, z kamienia, o. I przetrwały do naszych czasów, no to jest bardzo, i, i one jeszcze trwają, zobaczcie, ile to ma lat. To ma siedemset lat i to stoi, wchodzisz i się nie zawala. Tak? O to się rozchodzi. Bo łatwo powiedzieć, stwórz. Teraz robimy galerie, które zaledwie po kilku latach, dziesięciu, dwudziestu burzymy i stawiamy coś nowego, a tutaj jest stary kościół. No, dlatego to pokazuję. No warto, warto, dwa pięćdziesiąt bilet dla dzieci, pięć złotych dla dorosłych. Jest tu gogle takie, nakładacie i oglądacie. To jest po prostu coś świetnego. Wirtualnie jest całkowity opis. To jest inaczej się nawet człowiek czuje. Dlatego warto tutaj stanąć i to obejrzeć. O, romański kościół w Świerzawie. Niesamowity kościół, to jest cmentarny, nie za trzynastym wieku. Najstarszy zabytek. No i oczywiście przebudowy były późniejsze, ale e, no to e, nie, nie, e, chociaż przebudowane troszeczkę, to jest ta sama bryła zachowana. Piękne. I tutaj są te wymalowania freskowe, których nigdzie się nie znajdzie, zewnętrzne, jeszcze do naszych czasów. Chrystus na krzyżu zachowany. To tak na zakończenie, żebyście zwrócili uwagę. Wszędzie tego szukałem i jest. Tyle lat i jest odtworzone i jest.